Witam. Dziś mamy dni tygodnia i w tym czasie w Europie dni tygodnia zaczynają się od poniedziałku. Otóż tydzień, tydzień, dni tygodnia, dni tygodnia. Poniedziałek, poniedziałek, wtorek, вівторок, wtorek, środa, S miękkie, środa, czwartek, urodził się Bartek, czwartek, piątek, przepił majątek, piątek, sobota, niedziela, niedziela, odpoczynek. Pracujemy na okrągło od poniedziałku do soboty. Nie w niedzielę, bo w niedzielę odpoczywam. Nie w niedzielę, bo w niedzielę odpoczywam. Zapraszam do lekcji dłuższej, zapraszam się do podpisania. Dziękuję, kłaniam się.